Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej związanej, proszę Państwa, z podpisaniem umowy pomiędzy Starostwem Powiatowym w Tomaszowie Mazowieckim a Komendą Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi. Jest to, proszę Państwa, umowa, z, pod, która reguluje kwestie dotyczące dotacji, jaką chce udzielić i udziela powiat tomaszowski na rzecz tutaj naszej powiatowej Komendy Straży Pożarnej. Drodzy Państwo, Zarząd Powiatu i Rada Powiatu Tomaszowskiego podjęły taką decyzję, że chcielibyśmy dofinansować zakup nowego wozu bojowego, o którym Wam tutaj powie obecny z nami komendant Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej, starszy brygadier pan Krzysztof Iskierka, kwotą stu tysięcy złotych. Jest to decyzja, która wynika przede wszystkim z dobrej współpracy pomiędzy samorządem powiatowym a Państwową Powiatową Strażą Pożarną. Jest to decyzja, która wiąże się, proszę Państwa, z poprawą bezpieczeństwa na terenie powiatu tomaszowskiego. W piątek gościliśmy tutaj komendanta Powiatowej Policji, gdzie też zdecydowaliśmy jako Zarząd Powiatu i Rada Powiatu Tomaszowskiego o przeznaczeniu konkretnych pieniędzy na ponadnormatywne patrole, dodatkowe patrole na terenie powiatu tomaszowskiego. Chcemy, proszę Państwa, zauważać wszystkie służby mundurowe, chcemy zauważać te potrzeby i brać czynny udział jako samorząd powiatowy w tych wszystkich sprawach dotyczących bezpieczeństwa mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Począwszy od bezpieczeństwa zdrowotnego, poprzez to bezpieczeństwo szeroko rozumiane, które ma zagwarantować tak naprawdę normalne, prawidłowe funkcjonowanie, ale chcemy też, żeby ten stan bezpieczeństwa, który w powiecie tomaszowskim jest na bardzo wysokim poziomie, utrzymywał się przez kolejne miesiące i lata. Stąd w ramach tej współpracy i widząc jednocześnie, jaką pracę wykonuje Państwowa Powiatowa Straż Pożarna, jak i również pięćdziesiąt trzy jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie powiatu tomaszowskiego, a jest to praca wyjątkowa, praca z pełnym poświęceniem, z pełnym oddaniem. Widzimy, że strażacy, mając taką swoją wewnętrzną misję, starają się każdego dnia Każdego tygodnia, każdego roku pokazać, że to bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu jest dla nich naprawdę najważniejsze. Dlatego też taka umowa jak dzisiejsza pokazuje, że ta współpraca jest na bardzo dobrym poziomie, chcemy ją podtrzymywać i chcemy też pokazać, że czynnie się włączamy w to wszystko, co wiąże się z tą wyjątkową misją Straży Pożarnej. Na początku tej dzisiejszej konferencji oddam głos członkowi Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pani Elżbiecie Łojszczyk. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Jak już na poprzedniej konferencji piątkowej wspomniałam, bezpieczeństwo jest priorytetem w działalności Zarządu Powiatu oraz Rady Powiatu. Na wniosek pana komendanta udzieliliśmy wsparcia finansowego na Fundusz Wsparcia Straży Pożarnych, na zakup samochodu gaśniczego dla naszej powiatowej Komendy Straży Pożarnej. Strażacy zawsze są z ludźmi blisko, nie tylko w zagrożeniach pożarowych, ale też powodziowych, huraganowych i szczególnie sprawdzili się w czasie pandemii. I odpowiadając na ich potrzeby, zarząd przychylił się pozytywnie, zaaprobowała to również Rada Powiatu i kwota stu tysięcy złotych będzie przeznaczona na samochód gaśniczy. Cieszę się bardzo z tego faktu, że możemy wspierać służby mundurowo, mundurowe. W piątek wspieraliśmy naszych policjantów, dziś naszych strażaków, ponieważ to dzięki nim możemy czuć się bezpiecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani Elżbiecie Łojszczyk, członkowi Zarządu Powiatu Tomaszowskiego. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu komendanta Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera pana Krzysztofa Iskierkę. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że dziś zostanie podpisane porozumienie między starostą a komendantem wojewódzkim Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi na dofinansowanie zakupu samochodu pożarniczego, ciężkiego samochodu pożarniczego o nazwie G C B A sześć przez sześćdziesiąt. Co to oznacza? Że to będzie samochód, e, przepraszam, osiem przez sześćdziesiąt. To będzie samochód, który będzie miał osiem tysięcy litrów wody, wydajność autopompy sześć tysięcy litrów wody na minutę. Bardzo dziękuję, panie starosto, w imieniu wszystkich strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie Mazowieckim za tą przychylność i całemu zarządowi powiatu tomaszowskiego wraz z radnymi tego powiatu, że przekazaliście tą kwotę.
Zwiększymy tym, w ten sposób potencjał ratowniczy powiatu i będziemy jeszcze lepiej służyć naszym mieszkańcom, jak zajdzie taka potrzeba, i mieszkańcom województwa łódzkiego. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję panu komendantowi. Drodzy Państwo, te działania, szczególnie w ostatnich latach pomiędzy samorządem powiatowym a Państwową Powiatową Strażą Pożarną, jak i również też poszczególnymi jednostkami Ochotniczej Straży Pożarnej, pokazują, że jest dobry klimat do takiej wspólnej współpracy na rzecz poprawy bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu. I chcemy poprzez chociażby tą konferencję prasową pokazać, że mieszkańcy naszego powiatu mogą liczyć na strażaków, zawsze mogli na nich liczyć, ale teraz ten poziom bezpieczeństwa, on wzrasta w przeciągu ostatniego czasu, te kwalifikacje poszczególnych osób również, środki, jakie, proszę Państwa, płyną nie tylko samorządu, ale środki rządowe, pokazują, że wspólnie wszyscy stawiamy na bezpieczeństwo. Stawiamy na to, żeby mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie, żeby byli przekonani, że mają oparcie w strażakach. Dzisiaj w sposób namacalny chcemy to po prostu sfinalizować i to jest jakby kolejny krok do poprawy bezpieczeństwa mieszkańców powiatu tomaszowskiego. W tej chwili zapraszam tutaj Państwa do podpisania stosownych dokumentów. Bardzo proszę.